Tragedia nowego napastnika BVB. Źle poczuł się na treningu, a wyniki badań niestety nie były pozytywne. Siemano, ja jestem Mateusz, witam Was, a dziś powiemy jeszcze na temat. Między innymi o tym, z jakim numerem zagra Robert Lewandowski w FC Barcelonie. Prawdopodobna data debiutu polskiego napastnika przypada na wielki hitowy pojedynek. Matthijs de Ligt piłkarzem Bayernu Monachium. Kolejne plotki z Cristiano Ronaldo okazują się być nieprawdą. Historyczna okładka najnowszej FIFA. Kolejne zakupy Arsenalu, Paulo Dybala zmienia klub, a Sebastian Szymański ma grać w Holandii. Te osoby, które w tym momencie pojawiły się na ekranie, wczoraj zostały widzami naszego kanału. Bardzo dziękuję. Jeżeli z tego filmu dowiecie się czegoś nowego, to nie zapomnijcie go ocenić, będzie mi naprawdę bardzo miło. Lecimy po 250 tysięcy subów, już naprawdę niewiele brakuje, a jeżeli chcesz nam pomóc, to zrób to w tym momencie. A teraz zapraszam do oglądania. Sponsorem kanału jest BETFAN, z kodem LANDRI600 macie freebet o wartości 60 zł i cashback 10 razy większy. Szczegóły na betfan.pl. Niestety dzisiejszy materiał rozpoczynamy od bardzo smutnej informacji. Sebastien Haller, czyli nowy napastnik Borussii Dortmund, ma poważne problemy zdrowotne. Zdiagnozowano u niego guza jądra. Zawodnik źle się poczuł na treningu, a po przeprowadzonych badaniach lekarze nie mieli niestety dobrych informacji. Opuścił on zgrupowanie i udał się do Dortmundu, gdzie zostaną przeprowadzone kolejne, dokładniejsze badania. Tak powiedział dyrektor sportowy BVB. Ta wiadomość była szokiem dla Sebastiana Hallera i dla nas wszystkich. Cała rodzina BVB życzy jak najszybszego powrotu do pełni zdrowia. Zrobimy wszystko, aby zapewnić mu jak najlepszą opiekę medyczną i leczenie. My także oczywiście życzymy wiele sił i powrotu do zdrowia. Wczoraj wieczorem miało dojść do pierwszej oficjalnej prezentacji Roberta Lewandowskiego jako piłkarza FC Barcelony. Ostatecznie z niewiadomych przyczyn wydarzenie to zostało odwołane i możemy spodziewać się go nawet dzisiaj. Powodem takiej sytuacji na pewno nie były testy medyczne, bowiem Lewy przeszedł je celująco. Oczywiście taka główna prezentacja przewidziana jest na Camp Nou i odbędzie się zaraz po ich powrocie do Barcelony. Robert Lewandowski cieszy się sympatią nowych kolegów. Gdy spotkał się z nimi po raz pierwszy, każdy z nich nagrodził go gromkimi brawami. Co najlepsze, to debiut Roberta Lewandowskiego będziemy mogli obejrzeć w polskiej telewizji. Polsat Sport zapowiedział transmisję dwóch pojedynków FC Barcelony z tournée po Stanach Zjednoczonych. Będzie to pojedynek z Realem Madryt 24 lipca o 5 nad ranem naszego czasu, a także 27 lipca o 2:30 w nocy będzie transmitowany pojedynek z Juventusem. Nim dojdzie do spotkania z Realem Madryt, to Barca zmierzy się jeszcze z Interem Miami. Ten mecz zaplanowany jest na 20 lipca, ale Roberta Lewandowskiego w tym meczu raczej nie zobaczymy. Chodzi o to, że debiut takiego napastnika, jakim jest Robert w spotkaniu z Realem Madryt marketingowo będzie chyba najlepszym rozwiązaniem. Zastanawiający jest także numer na koszulce, jaki otrzyma Robert. Oczywiście on najbardziej by chciał grać dziewiątką, w końcu od wielu lat kojarzony jest tak naprawdę tylko z tym numerem. Hiszpańskie media podają, że również władze klubu życzą sobie, aby grał z tą cyfrą.
Powodem tego oczywiście są finanse, bowiem Lewandowski z numerem 9 na pewno sprzeda więcej koszulek niż na przykład Lewandowski z numerem 20 czy 19. W tym momencie jednak dziewiątka jest zarezerwowana, nosi ją Memphis Depay, aczkolwiek jego przyszłość wcale nie jest taka pewna i być może zaraz po powrocie z USA odejdzie z klubu. Numer się zwolni, no i problemu żadnego nie będzie. Jeśli jednak zostanie, to kto wie, być może sam odda numer Lewandowskiemu lub klub o to go poprosi. Bayern Monachium kasę z Roberta Lewandowskiego zamienił m.in. na Matthijsa de Ligta. Holenderski obrońca wczoraj wylądował w Monachium. Z tym faktem nikt się nie ukrywał. Kamery wyłapały go już na lotnisku, czy w momencie pojawienia się pod siedzibą klubu. Wczoraj przeszedł testy medyczne, ale tylko pierwszą ich część. Zgodnie z najnowszymi informacjami jutro mają być one dokończone. Jeżeli wszystko będzie ok, a raczej innego scenariuszu tutaj nikt się nie spodziewa, to wtedy Matthijs de Ligt ładuje się w samolot i leci do USA, aby dołączyć do drużyny. Jednak nie wszystko układa się po myśli władz Bayernu. Mają problem z Leonem Goretzką. Nie poleciał on razem z kolegami za ocean z powodu operacji kolana, którą przeszedł wczoraj. Teraz czekają go 2 miesiące odpoczynku od piłki. Nie wiemy, czy Cristiano Ronaldo w kolejnym sezonie będzie piłkarzem Manchester United, czy jednak odejdzie do jakiegoś innego klubu. Sam zainteresowany zdementował medialne doniesienia o wypożyczeniu do Sportingu Lizbona. Z kolei Chelsea decyzją Thomasa Tuchela odrzuciła możliwość jego sprowadzenia. Tak samo postąpiły również władze Paris Saint-Germain. Jednak najnowsze informacje mówią o transferze do Atletico Madryt. Serio. Ja wiem, że w to nie wierzycie i spokojnie, ja też w to nie wierzę. Transfer Ronaldo do drużyny Diego Simeone to chyba w tym okienku transferowym byłby największym szokiem. Po pierwsze, to styl gry Atletico Madryt kompletnie nie pasuje do Cristiano, który ciągle chce zdobywać kolejne bramki. Po drugie, to nie lubią się z Diego Simeone, a po trzecie grał przez wiele lat dla Realu i w tym momencie przenosiny do Atletico byłyby niewybaczalne w oczach kibiców królewskich. W każdym razie media związane z madryckim klubem już zdementowały te informacje. Także w sprawie kolejnych doniesień interweniował trener Manchester United Erik ten Hag, który tak powiedział. Z tego co wiem, to Cristiano Ronaldo ma również opcję przedłużenia kontraktu do 2024 roku, prawda? Cristiano może zostać dłużej niż do końca następnego sezonu. Sam podpisałem kontrakt na 3 lata, ale w futbolu chodzi też o bliskie terminy. Jesteśmy tutaj, aby wygrywać od samego początku. Nie wybiegam więc daleko w przyszłość. Mamy określoną strategię. To proces i zajmuje trochę czasu. Ostatecznie musimy zbudować zwycięską drużynę. Mówimy tylko o Bayernie Monachium, FC Barcelonie, co nieco powiemy o Cristiano Ronaldo, na przykład o Leo Messim jest totalna cisza, a na rynku transferowym pracują także inne kluby. Jednym z aktywnych klubów jest Arsenal, który na dniach ma zamiar dokonać kolejnego fajnego i ciekawego transferu.
Udało się wyjąć z Manchesteru City Gabriela Jesusa, a teraz okazuje się, że nie będzie to jedyny gracz, który zamieni błękitną koszulkę na czerwoną. Również Zinchenko, zdaniem dziennikarzy The Athletic, zawita na Emirates Stadium. Rozmowy pomiędzy jednym a drugim klubem miały być prowadzone od dłuższego czasu i ponoć osiągnięto porozumienie. Arsenal ma zapłacić prawie 38 milionów euro za lewego obrońcę i podpisze z nim umowę do 2027 roku. Także Paulo Dybala wybrał nowy klub. Przez wiele lat reprezentował Juventus, ale teraz opuszcza Turyn, jednak nie Włochy. Ma trafić pod skrzydła Jose Mourinho, czyli zostanie nowym graczem AS Romy. Jest to dosyć logiczny transfer, ale dla klubu pozyskującego. Trafi do nich naprawdę wielkie nazwisko. Jednak dla Dybali to będzie niemały zjazd, oczywiście z całą sympatią do AS Romy. Transfer być może będzie potwierdzony nawet dzisiaj. Z kolei Sebastian Szymański na podstawie najnowszych informacji ma zawitać do Holandii. Zainteresowanie polskim piłkarzem wyraża Feyenoord Rotterdam. Chodzi o wypożyczenie na jeden sezon z opcją ostatecznego wykupu. Rozmowy z Dynamem Moskwa są już prowadzone, a porozumienie jest już na ostatniej prostej. A czy waszym zdaniem wybór Holandii to dobry kierunek dla naszego reprezentanta? Napiszcie na dole w komentarzu. Wczoraj poznaliśmy okładkę najnowszej edycji gry FIFA. Tak dokładnie będzie wyglądać okładka FIFA 23 w edycji Ultimate. Znajdziemy na niej Kylian Mbappé oraz Samantha Kerr z Chelsea. Stała się tym samym pierwszą kobietą w historii, która pojawiła się na okładce tej gry. Jednak to nie do końca jest prawda, bowiem kobieta widniała już na okładce gry z numerem 16, ale wtedy ona trafiła tylko na rynek Stanów Zjednoczonych. Na dzisiaj to koniec, dziękuję Wam za oglądanie do samego końca. Koniecznie pamiętajcie także o ofercie BETFAN, a jej szczegóły macie na dole w opisie tego filmu. Zapraszam do mnie na Instagrama oraz na Twittera. Wpadajcie także na inne filmy, na przykład te, które w tym momencie pojawiły Ci się na ekranie. Koniecznie oceń ten film, subskrybuj kanał i do zobaczenia w kolejnym materiale. Cześć!